Witam Was serdecznie, moi drodzy. Z tej strony Łukasz M. Moi drodzy, jak widzicie u mnie na kanale i z tego, co widziałem, to na polskim YouTube premiera Euro 2016. Przede mną leży starter pack i jak na razie znalazłem w sumie 11 różnych blistrów z różnymi limitkami. Tak więc na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie starter packa, a wszystkie pozostałe blisterki będziemy otwierać później. Tu mam 3 jeszcze i tutaj też 3, czyli razem 11. Z tego co wiem, to wyszło 12 różnych kart limitowanych w blistrach. Muszę jeszcze poszukać tą 12. No a dzisiaj, moi drodzy, lecimy ze starter packiem. Mam nadzieję, że będzie Wam się ta kolekcja podobać. Ja już oczywiście oglądałem kilka filmów i wiem mniej więcej, jak karty wyglądają. Wy zapewne też. No więc tak, moi drodzy, wyciągamy całą zawartość starter packa. W środku zostało nam jeszcze jedna saszetka została i karta limitowana, moi drodzy, Wayne Rooney. To jest karta limitowana, która jest w starter packu i to jest raczej jedna, która zawsze będzie właśnie w starter packach. Jak widziałem, osoby, które również otwierały starter packi, również trafiały właśnie Wayne'a Rooney'a. Czyli tego sobie na razie odłożymy na bok, a zobaczymy, jak to wszystko wygląda w środku. Tutaj są reguły gry po niemiecku. Wiadomo, jestem w Niemczech. Starter pack też jest niemiecki, no ale tutaj w środku to raczej jest wszystko dla innych państw również, nie tylko dla Niemców. Tak wygląda tył. Mamy tutaj w kilku językach napisane. Mamy po angielsku, po niemiecku, jak się nie mylę, po polsku też tutaj jest, po rosyjsku, węgiersku i jeszcze nie wiem, jaka to tutaj jest, Defond Puani, czyli chyba Francja. No a ten album jest wydany na Niemcy, Austrię i Turcję. No i teraz zobaczmy, moi drodzy, co tutaj mamy w środku. Czyli mamy tak, top playerów.
Top Players in Europe, Special Card, Info i Stats, czyli statystyki, Fans i Pasja. Tutaj widzimy autografy również będą. Taka jest checklista. Na początku, tak samo jak w FIFA 365, będziemy mieć karty z trzema drużynami, z logiem. Tak więc to jest identycznie jak w FIFA 365. W środku będzie ta karta numer 5 z wszystkimi. Znaczy tutaj akurat z logiem piątka była. Następnie mamy checklistę, wszystkie drużyny. Później mamy Heroes and Legends, czyli karty zwane Time Machine, Legends Player, Legends Team, Top Scorer, Top Assist, Top Minutes Played, Friends and Foes, czyli tutaj na przykład mamy Müllera i Lewandowskiego, czyli grają w jednym klubie, ale będą przeciwko sobie grali na właśnie Mistrzostwach Europy. Niemcy są w grupie z Polską. Następnie tutaj mamy Team Cards, Goalstoppery, Teammates, Top Joueur, Dynamo, Key Player, Goal Machine. I to będą bazówki tak jakby połączone właśnie z tymi nazwami. Oprócz tego mamy teraz karty specjalne 11, Defensive Rock, Next Generation, Double Trouble, Experts, Game Changers, Inventiveness, One to Watch, Passion Pride, Signatures, Making History. No tak to, moi drodzy, wygląda. Nie ma co przedłużać. Już 5 minut tutaj ględzę. Lecimy, moi drodzy, z saszetkami. Mamy ich w środku 5. Jeszcze zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Czyli mamy tak, Teammates 216, Game Changer 19 kart. Można trafić jedną w 6,5 paczki. 11 24, 1 na 8 paczek. Next Generation bądź Double Trouble 1 na 8 paczek. One to Watch 1 na 8 paczek, 17 jest takich kart. Logos oczywiście 24, tyle ile drużyn.
12 Passion Pride, 1 na 8, Goalstopper, Top Joueur, Expert Defensive. Zobaczmy, moi drodzy, które są najciężej do trafienia, czyli mamy logo z UEFA Euro 2016 1 na 170 paczek. Później Trophy, Official Ball, Mascot, czyli to są takie 4, no i Top Qualifiers, czyli 1 na 60, czyli to są 5 ostatnich tutaj wypisanych, to są najciężej do trafienia karty. A to będziemy w międzyczasie, jak będziemy prezentować tutaj karty, to będziemy zerkać, jak to tam jest z rzadkością występowania. No i od razu zaczynamy, moi drodzy, z Polakiem, Grzegorz Krychowiak, teammate K-Player. O, i mamy eksperta Bastian Schweinsteiger. Piękne te karty, można wyczuć powłokę śliską, tutaj jest normalna. Teammate Granqvist, Szwecja, Keseru, Rumunia, Klein, Austria i Dynamo Brozovic z Chorwacji. O, coś pięknego się trafiło, ja cię kręcę. Top assist. Zaraz tam zerkniemy, jak to tutaj wygląda, na ile to można trafić. I mamy top assist. Nie widzę tego. Później muszę zobaczyć, nie będziemy tej przedłużać. Czyli mamy numer 14, top assist, mamy Weiss, Słoweńska Republika, Milik, Polska, po 6 mieli asyst i Shaqiri 5 ze Szwajcarii. No i mamy pierwsze logo, jest to logo Irlandii. Bazówka Cikaleshi, jak się nie mylę, to jest Albania. Ward Irlandia, Darmian Włochy, McLaughlin Irlandia Północna. A tutaj było Republic of Ireland, czyli trzeba popatrzeć, bo jedno to jest Irlandia, a jedno Irlandia Północna.
Co trafimy w kolejnej saszetce? I mamy K-Player, bazówka, Stepanienko, Ukraina. Mamy One to Watch, Grzegorz Krychowiak. No i One to Watch nam się trafia. One to Watch 1 na 8 paczuszek. Czyli no nie jest to tam jakiś specjalny traf, ale fajnie, że wpadł. Następnie mamy Mączyńskiego, Erkina z Turcji, Juan Fran, Hiszpania i Dynamo Lichtsteiner ze Szwajcarii. O, no i mamy pierwszą kartę albo Double Trouble, albo Next Generation, jak się nie mylę, to jest. Double Trouble mamy. Jest to Antonio Candreva i Graziano Pelle. To są Włochy. No i karta ta jest 1 na 8 paczuszek. I mamy pierwszego Game Changera, moi drodzy. Tutaj łatwo się pomylić. Bardzo to podobne do bazowej karty. Denis Garmasz z Ukrainy. Sidorczuk. Denisow. Kadar i Sissoko. No i cóż, moi drodzy, ostatnia saszetka. No i znowu coś fajnego trafiamy. Jest tym razem Next Generation, czyli dwóch zawodników na jednej karcie i mamy Niemców Matthias Ginter i Emre Can. O, mamy kolejnego One to Watch, Lacazette z Francji, Czucz z Walii, Goal Machine Janko z Austrii, Sigurdsson, Islandia i Podolski z Niemiec. No moi drodzy, no bardzo mi się podoba ta kolekcja. Moim zdaniem jest dużo lepsza niż Road to Euro. Jest więcej różnych nowości, jak widać. No i myślę, że chyba Wy również tak samo myślicie. Jeżeli nie, bądź tak, piszcie pod filmem, co myślicie o tej kolekcji, o tych kartach pierwszych, które Wam zaprezentowałem. A oczywiście na kolejnych filmikach lecimy z blistrami. Jak będę miał okazję kupić gdzieś jakieś puszki czy mini puszki, to wtedy również dam Wam znać. A dzisiaj, moi drodzy, to wszystko na filmiku. Jeżeli Wam się podoba, łapka w górę. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. No i oczywiście zapraszam Was na moje następne filmy. Trzymajcie się. Cześć.